Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Jędrzej Markiewicz, a to jest GLOBinfo i Twój świat w migawce. Lecimy z newsami. Prezydent Andrzej Duda wybrał nowych dowódców. Andrzej Duda dokonał zmian na najważniejszych stanowiskach dowódczych w Siłach Zbrojnych R P. Po rezygnacji złożonej przez generałów Rajmunda Andrzejczaka i Tomasza Piotrowskiego mianował generała Wiesława Kukułę na funkcję szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz generała Macieja Klisza na stanowisko dowódcy operacyjnego rodzajów Sił Zbrojnych. Nowe prognozy gospodarcze Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Rozwój światowej gospodarki wyraźnie zwolnił w stosunku do długoterminowej średniej i niewiele wskazuje na to, aby w najbliższych latach miał przyspieszyć. Obawy dotyczą inflacji, która pozostanie na wyższym poziomie przez dłuższy czas. M F W wezwał banki, w tym N B P, do ostrożności w polityce pieniężnej. Do osiągnięcia zakładanych celów wrócimy dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Taki obraz światowej gospodarki wyłania się z nowych prognoz Międzynarodowego Funduszu Walutowego opublikowanych we wtorek. Prawdopodobieństwo miękkiego lądowania wzrosło, ale perspektywy wzrostu są najsłabsze od dekad, napisał w komentarzu do publikacji główny ekonomista M F W. Tak zwane miękkie lądowanie to w żargonie ekonomistów sytuacja, gdy bankom centralnym udaje się sprowadzić inflację do zakładanych celów, nie powodując przy tym recesji. Orlen przejmuje Europol Gaz. Polska spółka Orlen ogłosiła przejęcie Europol Gaz, co oznacza znaczne zmniejszenie rosyjskich wpływów w transporcie gazu w Europie Środkowej. Zgodę na to wyraził Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Wcześniej spółka posiadała czterdzieści osiem procent akcji. Orlen poinformował też w komunikacie, że Europol Gaz na mocy decyzji ministra rozwoju i technologii zostanie właścicielem akcji tej spółki należących dotychczas do P A O Gazprom. Orlen staje się więc kluczowym graczem w sektorze gazu w regionie Europy Środkowej. Dzięki tej transakcji Polska zwiększa niezależność od dostawców gazu z Rosji. Europol Gaz zarządza polskim odcinkiem gazociągu jamalskiego. Islamskie i rosyjskie grupy hakerów uderzyły na Izrael. Islamskie i rosyjskie grupy hakerów przeprowadziły skoordynowany atak na Izrael, obejmujący blokady co najmniej sześćdziesięciu stron internetowych, z czego połowa to strony izraelskiego rządu. Niektóre strony zostały całkowicie zablokowane, a na niektórych hakerzy umieścili napisy między innymi Wolna Palestyna, Śmierć Izraelowi, a także symbole swastyki. Takie działania są poważnym wyzwaniem dla izraelskich służb. Rosyjscy hakerzy i palestyńskie grupy wykorzystują nowoczesne technologie do prowadzenia swoich działań, co podkreśla znaczenie bezpieczeństwa cybernetycznego w obecnych konfliktach międzynarodowych. Czy czeka nas nowy podział administracyjny Polski? Instytut Sobieskiego opublikował raport wskazujący na możliwość nowego podziału administracyjnego Polski. Jedną z konkretnych propozycji jest ograniczenie liczby województw z szesnastu do dwunastu. Ten pomysł wywołuje dyskusję na temat ewentualnych korzyści i wad takiej restrukturyzacji. Przyjęcie takiej koncepcji wiązałoby się z koniecznością dostosowania struktur administracyjnych, co może przynieść zmiany w organizacji samorządów lokalnych, a także finansach publicznych oraz dostępie do usług publicznych. To także istotny temat w kontekście decentralizacji władzy i efektywnego zarządzania regionami.
Propozycje te wywołują zainteresowanie opinii publicznej i polityków, ale ich ewentualne wdrożenie wymagałoby gruntownej debaty i procedur legislacyjnych. Zdaniem Łukasza Zaborowskiego, autora raportu, niepożądanym następstwem zwiększenia liczby województw monocentrycznych jest obniżenie ich przeciętnej wielkości, a tym samym zdolności do samodzielnego bytu.